Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. W końcu mogę się przywitać, bo od rana byłam zajęta. Chciałam Was zaprosić na tego vloga. Za chwilę się szykuję, bo będę wychodzić. Mam dzisiaj wizytę u ortodonty i postaram się zabrać kamerę ze sobą, żeby coś tam po drodze się do Was odezwać. Chociaż nie wiem, bo jest bardzo deszczowa pogoda, więc zobaczymy, czy uda się coś po drodze nagrać. Ale y, wezmę kamerę. Natomiast teraz na szybko przed wyjściem chciałam Wam coś pokazać, bo przyszła mi dzisiaj paczka i coś sobie zamówiłam, coś, co potrzebowałam, co chciałam mieć e, po prostu do pracy. Dobra, słuchajcie, usiadłam u Juliana w pokoju, bo tu jest zawsze cisza, więc odpakowujemy paczkę. Czekałam na nią bardzo niecierpliwie, ale zaklejane. Dobra, jest to torba z Puccini. I ona jest w kolorze takim brązowym, jasnym. Fajnie teraz tak jesiennie. Myślę, że ogólnie cały rok można taką nosić, ale teraz na jesień tym bardziej. Jest z jednej strony tutaj pikowana, z drugiej jest gładka i w środku jest bardzo pojemna, dlatego że ma tu taką bardzo dużą kieszeń. Dodatkowo ma tu taką kieszeń drugą, czekajcie, czy to widać, taką, z taką taśmą właśnie na laptopa i jeszcze ma kieszeń taką w środku też z suwakiem, że tu sobie można coś schować, także no to jest taka typowa torba na dokumenty, na laptopa i takie tam rzeczy. Także bardzo mi się podoba i bardzo oczywiście mi się podoba to, że ma jasną podszewkę. Oczywiście tak wybrałam, nie to, że to przypadek, bo była jeszcze taka czarna torba, dosłownie ten sam model, tylko że w kolorze czarnym i zastanawiałam się nad czarną, ale nie zdecydowałam się nad nią, bo właśnie czarna miała również czarną podszewkę. I ja tego nie lubię, bo nic w tej torbie nie widać, dlatego wybrałam tą z jasną. Więc tak sytuacja wygląda. Torba sama w sobie jest lekka, bo o to mi też chodziło, żeby nie dźwigać. No i ma jeszcze tutaj długi pasek, muszę go odczepić, długi pasek, że w razie czego można sobie na ramię, ale ja zamierzam tak w ręce nosić, także tak. Ale fajne, bo właśnie jest lekka, o to mi chodziło, bo wiecie, jakieś rzeczy, papiery, czy komputer, czy coś, no po co to dźwigać, jak jeszcze sama w sobie torba jest ciężka, a tutaj właśnie jest leciutko, więc fajnie. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy lubicie takie torby. Nie każdy taką potrzebuje, po prostu w takim fasonie, w takim e, modelu, ale no ja akurat potrzebowałam, więc długo wybierałam, długo, powiem Wam, się zastanawiałam, jaką tą torbę wybrać.
Oglądałam przeróżne torby takie na laptopy, jakieś aktówki i tego typu w tym formacie, ale albo właśnie miały czarne podszewki, albo mi się nie podobały jakoś tak z wyglądu. Powiem Wam, że naszukałam się, chyba ze dwa miesiące szukałam tej torby. Tak przeglądałam internet dość regularnie, nie to, że tam od czasu do czasu, tylko tak naprawdę szukałam tej torby. I nie mogłam się zdecydować. Już jedną inną wybrałam, ale nie do końca mi pasowała i natrafiłam na tą i bardzo, bardzo się cieszę i mi się bardzo podoba, powiem Wam. Dobra, uciekam się szykować, bo do tego ortodonty muszę lecieć. O, idę, słuchajcie, zdążyłam. Zmieniłam torebkę już na czarną, bo już mi tak głupio z tą było chodzić, tym bardziej w taką pogodę jak dziś. Teraz mi się poszczęściło, bo nie pada, ale jest mokro. Dzisiaj mamy taki deszczowy dzień, ponury, taki typowo jesienny, także powiem Wam, że jest zimno. Zimno jest, dosłownie ręce marzną i myślę, że to jest ten moment, kiedy trzeba pomyśleć o, o jakimś wyjęciu z szafy płaszczyka chyba, takiego nie za grubego jeszcze bardzo jakiegoś, ale takiego płaszczyka jesiennego, bo naprawdę już czuć jesień dzisiaj. W ogóle jest tak ciemno, ponuro dzisiaj, bo właśnie deszczowy dzień, a ja idę do ortodonty, więc stwierdziłam, że się do Was odezwę. Idę dzisiaj na wymianę tych fioletowych gumeczek, oczywiście na fioletowe. No i tak, zobaczymy, co tam pani doktor powie, czy już będziemy domykać zgryz, czy nie jeszcze. Opornie to idzie, no ale co poradzić. Także ja idę i pokażę Wam piękną jesień. No może niekoniecznie dzisiaj jest tak pięknie, ale... Witajcie w nowym dniu. Wczoraj już po tym ortodoncie nie nagrywałam, bo, bo po prostu wieczór mnie zastał, bo byłam jeszcze coś tam ogarnąć i czekajcie, muszę sobie zrobić miejsce, bo mam brudne naczynie, bo chodzi o to, że już było wczoraj bardzo późno, a dzisiaj, dzisiaj mam urlop, jeden dzień cały, na załatwianie różnych ważnych spraw i właśnie przyjechałam, bo od rana trzeba było coś wa- bardzo ważnego załatwić i, i, i dlatego ten urlop. I właśnie jeszcze teraz weszłam do Biedronki po szybkie zakupy, więc sobie szybko je rozpakujemy. Ojejku, coś mi w oko wpadło. I będziemy działać. Barszcz biały, bo będę gotować dzisiaj na jutro żurek na obiad. Takie wzięłam paluchy do chrupania z rozmarynem. Lubimy. Wzięłam dwie paczki, dlatego że tą czerwoną soczewicę jest ciężko dostać i jak była w sklepie, to wzięłam dwie paczki, bo nie zawsze jest. Chlebuś, wafle ryżowe, bo ja sobie lubię jeść na śniadanie z masłem orzechowym.
i bananem. Wzięłam seler naciowy do właśnie tej zupy z soczewicy, pasztecik, mleko, czosnek, twaróg, kiełbasa do tego żurku. Oj, czekajcie, już się zahaczyłam. Dalej mamy te płatki do mleka, jabłuszka, ziemniaki do żurku będą mi potrzebne, bo ja robię taki z ziemniakami, taki w ramach obiadu, wiecie, kiedyś gotowałam żurek bez ziemniaków, tylko taki z kiełbaską, taki bardziej do picia. Natomiast teraz gotuję taki typowo obiadowy z ziemniakami. I to jest taka bardzo sycąca zupa, te, szczególnie teraz taka na jesień dobra, więc teraz to wszystko pochowam, założę sobie wygodne dresiki, bo zmarzłam okrutnie i chcę już się tak na luzie przebrać, bo będę sobie, muszę sobie zrobić kawę, bo nie piłam dzisiaj kawy. Pochowam to i y, chwilę odsapnę, muszę jeszcze jedną rzecz, muszę usiąść do komputera, bo muszę ważną rzecz ogarnąć. I potem będę sobie już na spokojnie ten żurek na jutro gotować, bo na dzisiaj mam obiad. Na dzisiaj mam jeszcze mm, zupę i, i też taką domową pizzę będziemy robić, także na dzisiaj jest, a to będę sobie na spokojnie robiła na jutro. Także tak wygląda sytuacja. Zrobię sobie kawę i opowiem Wam potem, co u ortodonty, bo wczoraj już się nie odezwałam, także zrobimy aktualizację. Moi drodzy, ja tutaj ubrałam się, poczekajcie, bo ubrałam się, bo było mi tak zimno po tym powrocie do domu, że Wy sobie nie wyobrażacie, ale już jesteśmy po obiedzie, ja zrobiłam, co miałam zrobić, jeszcze muszę usiąść do komputera, ale już tak na spokojnie. Pozałatwiałam też wiele spraw i co Wam chciałam powiedzieć, to to, że teraz gotuję obiad na jutro i gotuję ten żurek. Właśnie pokroiłam kiełbaskę, cebulkę, będę podsmażać. Gotuję już mi się mięsko wędzone, także teraz w kuchni i teraz mi się cieplej zrobiło, bo wiecie, gotuje się, nie? Więc się ciepło zrobiło bardzo. Ja się ugrzałam od tych garów po prostu, ale potem jak to wszystko już ugotuję, to pójdę się wykąpać. Za chwilę sobie nałożę olejek na włosy. Coś mi się tu stało. Nałożę olejek na włosy i sobie je zepnę, żeby tak pochodzić w nich z godzinkę naolejowanych. I później pójdę się wykąpać i umyję włosy, zrobię sobie pielęgnację i zamierzam być dzisiaj wcześniej w łóżku i trochę odpocząć. Natomiast taki jest plan na tą pielęgnację i mm, też chcę właśnie odpocząć, dlatego że jutro czeka mnie bardzo ciężki i trochę stresujący dzień, także dzisiaj taka musi być regeneracja. A tutaj kiełbaska już się podsmaża, dopiero ją włączyłam, więc jeszcze wiecie. Tutaj mam telefon, bo oglądam vlogi. Czekajcie, odwrócę się do Was. Oglądam vlogi podczas gotowania i oglądam moje koleżanki i i nie tylko koleżanki. Natomiast jak gotuję, to lubię sobie Was obejrzeć, bo tak to nie mam kiedy, jak jestem w pracy czy coś. Tyle, że jak gotuję, to wiecie, coś kroję, coś robię, więc nie komentuję po prostu, ale oglądam Was, dziewczyny, oglądam, także tak sytuacja wygląda. Serdecznie pozdrawiam Anię. Ania wie, o kim mowa. No i tak to. Także dalej biorę się za gotowanie. Zdejmę sobie bluzę i jeszcze do Was pogadam, bo mi się gorąco zrobiło. No dobra, słuchajcie, chciałam Wam jeszcze powiedzieć o tych, o tej wizycie u ortodonty. No więc tak, jest poprawa, wysunęła się troszeczkę ta dolna szczęka, także duży sukces, bo to bardzo opornie szło. I wymienione mam gumeczki fioletowe na fioletowe, tylko nowe, świeże i, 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 i po prostu tamte już, no tamte się zużywają po prostu, co wizytę trzeba je wymieniać. No i co teraz robimy? Teraz, słuchajcie, domykamy zgryz, czyli znów mam takie gumeczki do zakładania na aparat i mam je nosić i w dzień, i w nocy. Teraz nie mam, bo przed chwilą jadłam, ale takie gumeczki, które zakładam, yy, przedtem zakładałam tylko po bokach, a teraz taki kwadrat tu sobie zakładam i to mi, wiecie, spina, że tak powiem, ma domykać zgryz. Pewnie też to trochę potrwa i jak domkniemy zgryz, to jeszcze będziemy troszeczkę mm, przesuwać szczękę, dlatego że dolną mam troszeczkę jakby wysuniętą w jedną stronę i tego nie widać, tak? Jak na mnie się patrzy, tego nie widać, ja też tego nie widzę. To tylko widać, jak się faktycznie zajrzy w zęby, mówiąc dosłownie. Natomiast nie wiadomo, czy to się da tak na sto procent skorygować, czy tylko troszeczkę, bo też nie możemy przesadzić, żeby nie było tego widać po twarzy, że jest coś tam ten, bo mam po prostu taką budowę szczęki i no nie na wszystko można zaradzić. Ale będziemy próbować delikatnie, także najpierw domykamy zgryz i później będziemy to próbowali go troszeczkę tak przesunąć, że tak powiem, wyrównać. No i tak, także noszę aparat dalej. Jestem już tak, wiecie, bliżej końca, ale teraz to jest takie dopieszczanie i, i już takie bardzo względy, szczególnie aparat jest względem estetycznym, że te zęby były proste i równe i w ogóle, ale w sensie, że zęby są proste, tylko teraz właśnie pracuję nad domknięciem zgryzu i tego tam wszystkiego, takie już takie kosmetyczne sprawy. Także tyle po wizycie u ortodonty. Dobra, biorę się dalej za to gotowanie, a to znaczy tam się smaży, jeszcze przemieszam, idę sobie naolejować te włosy, zepnę klamrą i będę sobie dalej gotować. Mamy już wieczorową porę, także ja chciałabym już po kąpieli w ciepłym szlafroczku zakończyć tego vloga, słuchajcie. Chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej. Będzie mi miło, jak będziecie subskrybować kanał. Także wpadajcie, oglądajcie, subskrybujcie, bo zbliża się ten fajny jesienno-zimowy czas, fajne filmy w temacie takim klimacie jesienno, jesiennym, później świątecznym, także zapraszam Was serdecznie na kanał i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!